Ja wiem, że ty byś chciała, żeby konferencja jeszcze trwała. Chciałabyś jeszcze więcej pytań, jeszcze więcej ognia.
No, uważam, że po prostu dostałyśmy za mało czasu. Też myślałam, że to wszystko się bardziej rozkręci. Widziałam, że ty też bardzo chciałeś.
Ale tam czas tak szybciej leci.
No to niech mówią więcej czasu, no, szczególnie dla kobiet, no. Jak jest tylko jedna walka kobieca, to niech konferencja potrwa dłużej, tak? Albo...
Marta, a mówiłaś, że w wywiadzie z Patrykosem mówiłaś, że walka wayofblonde z Anną ci się bardzo podobała.
Tak? Mówiłam, tak?
Tak mówiłaś.
O.
Że już Kamiszki tak nie do końca.
<laughs> No, skoro tak powiedziałam, tak powiedziałam. Chcesz się zapytać, czemu tak powiedziałam?
No.
Ponieważ, szczerze mówiąc, pani Kamila Wybrańczyk no nie pokazała mi nic takiego szczególnego, no rzucała wiatrakami. Nie wiem, czy tam był wyprowadzony choć jeden cios prosty. I co? No, na pewno ma tam jakieś umiejętności, szczególnie parterowe, skoro...
Przerwało się story, bo za dużo kafelek, ale w każdym razie zdziwiłaś się, że kurs jest tak wysoki na ciebie.
Aha. Tak, no...
3,30, 3,75 był wcześniej.
3,75.
Tak, to jest bardzo wysoko.
Teraz jest 3,35.
Tak, tak.
Szczerze mówiąc, myślałam, że będzie na przykład 1 do 2.
Ile dajesz sobie procent na zwycięstwo?
Na pewno więcej niż 50.
Czyli 60 powiedzmy.
60-70.
70.
No, jeśli mam być obiektywna, no to wydaje mi się, że tak.
Uuu.
Mówimy, na co mnie stać.
Kamila, Marta powiedziała, że daje sobie 70% szans na zwycięstwo.
Ile?
70.
Czy no poważna ona jest? <laughs>
Sugerujesz, że nie?
Za dużo.
Za dużo.
Odwrotnie.
Że ty 70.
No a jak? <laughs>
Nie?
Easy money. Ale to super to nazwałeś. Easy money, no.
Kurczę,
Ona mnie bardzo nie docenia. Ona mnie bardzo nie docenia i ja się bardzo cieszę, jak mi ludzie lekceważą.
no to czekam na tę walkę.
Mhm.
Do zobaczonka.